Umiłowani w Chrystusie Panu siostry i bracia, drodzy bracia w kapłaństwie z księdzem proboszczem, gospodarzem parafialnej świątyni na czele, księże kanclerzu, księże kustoszu, księże dziekanie, czcigodne siostry zakonne. Przybywa dzisiaj do katedralnej świątyni figura świętego Michała Archanioła. Przygotowując się nie tylko przez te ostatnie dni, ale także, jak słyszeliśmy od rekolekcji wielkopostnych, uświadamiamy sobie, że ta figura przybywa z najstarszego sanktuarium w Europie Zachodniej, z włoskiego Monte Sant'Angelo na górze Gargano. Przyglądając się, z jaką miłością i czcią jest ta figura w Polsce przyjmowana, możemy powiedzieć, że Michał Archanioł na nowo zdobywa Polskę, zdobywa serca Polaków. Gdziekolwiek pojawi się w znaku figury, ludzie przychodzą z różnych stron, by modlić się i prosić o jego pomoc w walce ze złem. Parafianie katedralni i mieszkańcy naszego miasta mają dzisiaj to szczególne szczęście, że możemy wpatrywać się w tę czcigodną figurę, oddając cześć świętemu Michałowi Archaniołowi. Pan Bóg sprawia, że tu, w tym ważnym dla diecezji i dla naszego miasta miejscu, przywołujemy tego pierwszego z archaniołów i mamy nie tylko wiarę, ale wręcz pewność, że jeśli to przywoływanie dokonuje się w wierze, z wiarą, możemy spodziewać się rychłych owoców naszej modlitwy. Święty Michał Archanioł obdarzony jest Pana Boga szczególnym zaufaniem. Jest uważany, uważany za anioła sprawiedliwości i sądu, anioła łaski i zmiłowania. Kojarzony głównie z egzorcyzmami, jeden z trzech bohaterów, możemy powiedzieć, spośród archaniołów. Jest nie tyle znany, co też potrafi ciągle zaskakiwać.
Jak słyszeliśmy w pozdrowieniu wyrażonym przez dzieci, ale także przez dorosłych, jego imię znaczy któż jak Bóg. W Apokalipsie świętego Jana Archanioł Michał pojawia się na niebie i walczy ze smokiem. Postać tego świętego jest ukryta na kartach Pisma Świętego Starego Testamentu, chociażby w tej dzisiaj odczytywanej księdze proroka Daniela, gdzie Michał walczy z księciem Królestwa Persów, a kilka rozdziałów dalej inny anioł zapowiada jego przybycie i opiekę nad ludem Bożym. Jego imię jest znane także w Nowym Testamencie. W Księdze Apokalipsy świętego Jana możemy wyczytać i też zobaczyć, jak dokonuje się walka ze smokiem, który chce pożreć syna niewiasty. W rozdziale dwunastym możemy dokładnie wyczytać o tym wydarzeniu. Siostry i bracia, o swojej pobożności i czci dla świętego Archanioła Michała dowiadujemy się także z życia świętych. W pismach i wspomnieniach ślad tej przyjaźni pozostał u świętego Franciszka z Asyżu, który podejmował post ku czci świętego Michała Archanioła i Matki Bożej Anielskiej. Według tradycji to właśnie książę niebieskich zastępów udzielił mu stygmatów. Wiemy także o ogromnej pomocy Michała Archanioła udzielonej świętemu ojcu Pio podczas jego walk ze złym duchem. Co ciekawe, święty ojciec Pio polecał modlitwę do świętego Michała Archanioła w celu zażegnania kłótni i nieporozumień rodzinnych. Ale także i nasza polska święta, święta siostra Faustyna, także przyznawała się do bliskiej znajomości ze świętym Michałem Archaniołem. Moi drodzy, to zaledwie tylko kilku świętych, którzy zawdzięczają mu pomoc i opiekę. Dla nas to wydarzenie, spotkanie ze świętym Archaniołem Michałem, który przybywa do nas w znaku figury z Gargano. Niech stanie się okazją, abyśmy codziennie, codziennie przyzywali Jego szczególnej pomocy, Byśmy przyzywali tego wyjątkowego patrona w walce z grzechem, szatanem, różnymi pokusami, jakie w życiu się pojawiają. Pamiętajmy, że antychryst, szatan, nie musi kusić nigdy bezpośrednio do zła. To byłoby zbyt proste. Pokusa, która pochodzi od złego, proponuje ulepszenie świata według swojego zamysłu. I często pod płaszczykiem dobra będzie przemycał rzeczy złe, które mają na celu jedno: odrzucenie Boga i całe pobożne życie. A zatem wewnętrzna zgoda i przyzwolenie na tak zwaną drugorzędność Boga w naszym życiu to jest pokusa, jaką dzisiaj niesie świat. To jest pokusa, która płynie od złego. Jak tę pokusę rozpoznać? Można ją rozpoznać po tym, że daje człowiekowi wszystkie dobra tego świata, ale przysłania Boga i tym samym łudzi człowieka, oszukuje go i kłamie. Dzisiaj pojawia się pokusa samowystarczalności człowieka. I to jest dzieło szatana. Bez Boga nic nie możemy w życiu osiągnąć. Uznanie siebie samego, własnych potrzeb i chwilowych pragnień za ważniejsze od Boga, to jest właśnie ta pokusa, która nam zawsze grozi, ponieważ wtedy odmawiamy Panu Bogu należnego Mu miejsca w naszym życiu. Siostry i bracia, trzeba nam pamiętać, że kłamstwo diabła jest bardzo niebezpieczne. Dlaczego? Ponieważ upodabnia się niewiarygodnie, upodabnia się do prawdy. Podnosi do rangi absolutu ten aspekt prawdy, który najbardziej rzuca się w oczy, najbardziej łudzi człowieka, czego skutkiem jest właśnie brak zbawienia. Szatan też wierzy w Boga i drży przed Bogiem. W głębi duszy stawia siebie przed Bogiem, ale sam nim nie jest.
Zły nie jest wszechmogący, nie jest wszystko wiedzący. Usiłuje zdetronizować Boga, zepchnąć z pierwszego miejsca rzeczywistości i życia. I dlatego jako wspólnota Kościoła tak było przez całe wieki, tak jest też i dzisiaj. Jako wspólnota Kościoła spotykamy się z tak wielkim atakiem złego ducha. Dlatego Kościół jest tak mocno znienawidzony przez świat. I dlatego też Pan Bóg dał nam tego świętego Archanioła Michała. Dał nam, żeby nas strzegł, żeby nas chronił przed działaniami złego ducha. Przypominają się słowa Pana Jezusa z mowy pożegnalnej do uczniów skierowanej, mowy w wieczerniku. Pan Jezus wtedy do uczniów, którzy niewiele rozumieli z tego, co do nich mówi, wtedy im powiedział: jeżeli was świat nienawidzi, wiedzcie, że mnie pierwej znienawidził. Gdybyście byli ze świata, świat by was kochał jako swoją własność. Ale ponieważ nie jesteście ze świata, bo ja was wybrałem sobie ze świata, dlatego was świat nienawidzi. I kończy tę swoją pożegnalną mowę Jezus tymi słowami: jeżeli mnie prześladowali, to i was będą prześladować. Siostry i bracia, a zatem nie ma dla nas innej drogi, jak tylko ta, którą przeszedł nasz Pan Jezus Chrystus. Wsłuchujemy się, tak jak zawsze, kiedy uczestniczymy w Eucharystii, wsłuchujemy się w Słowo Boże, stawiamy pytania, co też takiego szczególnego dzisiaj chce nam Pan Bóg powiedzieć. Musimy sobie uświadomić, że stanowimy część Bożego planu, planu, który nie ma granic. Autorem tego planu jest Bóg. Zanurzeni w świecie kierowanym przez niewidzialne obecności, które razem uczestniczą, razem z nami w Bożym planie. Jesteśmy twórcami historii, której celem i centrum jednoczącym jest osoba Jezusa Chrystusa. Ale też dobrze wiemy, że ta droga prowadząca do Chrystusa naznaczona jest bezlitosną walką z siłami zła.
które nigdy nie zdołają zniszczyć królestwa, jakie Bóg przekazał Synowi Człowieczemu. Niemniej jednak ta walka będzie trwała aż do końca czasów. A na pierwszej linii tej walki będą święci aniołowie Boży, archaniołowie prowadzeni przez Michała i wszystkie duchowe stworzenia wierne Panu. Ta rzeczywistość, której nie mogą zobaczyć nasze oczy, została nam objawiona, abyśmy z wiarą, nadzieją i miłością, w jakie obfituje codzienność, mogli skutecznie stoczyć zwycięską walkę z mocami zła. A zatem, jeżeli z wiarą potraktujemy nasz wkład w budowanie Królestwa Bożego tu na ziemi, Królestwa miłości, prawdy, jedności, pokoju, wtedy za łaską Pana zobaczymy miłosierdzie, które otworzyło niebo i zstąpiło, aby zamieszkać pośród nas i aby ten, i aby otworzyć nam dostęp do Ojca po to, byśmy razem z aniołami cieszyli się kiedyś obecnością Boga, oglądaniem Boga. Dzisiaj słyszymy Ewangelię, historię Natanaela, popularnie zwanego Bartłomiejem. Dzisiaj poznajemy właśnie tego ucznia Jezusa. To o nim Jezus mówi: oto prawdziwy Izraelita, w którym nie ma podstępu. Jezus daje nam możliwość dostrzeżenia głębi ducha tego właśnie apostoła. Wcześniej, kiedy Natanael usłyszał od Filipa, swojego przyjaciela, usłyszał informację: znaleźliśmy tego, o którym pisał Mojżesz w prawie i prorocy, Jezusa, syna Józefa z Nazaretu. To ten właśnie zapytał, a właściwie z przekąsem powiedział, czy może być coś dobrego z Nazaretu? Patrzymy dzisiaj na tego ucznia Jezusa, na Natanaela. Jesteśmy świadkami, jak przechodzi on szczególną drogę od fazy poszukiwania, stawiania pytań, aż do aktu wiary. To właśnie Natanael sam staje się znakiem, żywą ikoną każdego prawdziwie wierzącego człowieka, takiego, który w świetle Bożego Słowa pogłębia swoją wewnętrzną zdolność widzenia tego, czego nie można w rzeczywistości ujrzeć. Wewnętrzną zdolność widzenia z wiarą, widzenia więcej niż tylko to, co niesie rzeczywistość. I to właśnie ten uczeń Jezusa dostrzega w swoim mistrzu jedynego Zbawiciela. Rabbi, Ty jesteś Synem Bożym, Ty jesteś Królem Izraela. Natanaelowi, zanim spotkał Jezusa, wydawało się, że nie może być nic dobrego z Nazaretu. A tymczasem zobaczył Jezusa i wpadł w zachwyt. Ujrzał Syna Bożego. Ujrzał w nim Króla. Ujrzał, zachwycił się i poszedł za Jezusem. Dał się pociągnąć. To wyznanie Natanaela jest jak credo dojrzałego ucznia Pana Jezusa. Prawdziwy Izraelita, który w Jezusie wyznaje Syna Bożego, wyznaje Króla. I w tym momencie ten właśnie uczeń Jezusa słyszy obietnicę, która przekracza jego oczekiwania. Zobaczysz jeszcze więcej niż to, czego dzisiaj, teraz jesteś świadkiem. Zaprawdę powiadam wam, ujrzycie niebiosa otwarte i aniołów Bożych wstępujących i zstępujących na Syna Człowieczego. Moi drodzy, czytając dzisiejszą Ewangelię, warto zwrócić jeszcze uwagę na rolę, jaką spełnia Filip, przyjaciel Natanaela. To wobec jego świadectwa pojawia się sceptycyzm Natanaela. Czy może być coś dobrego z Nazaretu? Dlaczego ta relacja między Filipem a Natanaelem wydaje się być tak ważna? Pamiętajmy, że przyjaźń może być wielką pomocą w odkrywaniu prawdy.
Dzisiaj z wdzięcznością odnosimy się do tych, którzy są nam taką pomocą w odkrywaniu prawdy i podprowadzają do Jezusa. Ileż takich ludzi właśnie spotykamy w naszym życiu, w naszym życiu. Ludzi, którzy pomagają nam odkryć prawdę, pomagają zobaczyć w życiu więcej niż tylko to, co niesie życie. Pomagają dostrzec działanie Pana Boga w nas. Oto jak wielką i ważną rolę spełnia przyjaciel. Spróbujmy dzisiaj postawić sobie pytanie, czy my jesteśmy takimi dobrymi duchami, aniołami, których Pan Bóg posyła do naszych przyjaciół, którzy podprowadzają dzięki nam innych do Jezusa. I na zakończenie jedna ważna myśl, która wydaje mi się być, której nie możemy pominąć w naszej rzeczywistości polskiej. Przeżywamy w tym roku setną rocznicę odzyskania niepodległości. Jesteśmy z różnych stron atakowani przez moce złego ducha i ze wschodu, i z zachodu. Jesteśmy narodem chrześcijańskim i pamiętajmy, że trzeba nam bronić się przed szatańskim ateizmem i dechrystianizacją naszego życia. Nikomu nie pozwólmy deptać Bożych przykazań i Ewangelii. I przestańmy się bać. Brońmy naszej katolickiej wiary w naszym życiu i w życiu polskich rodzin. I nie żyjmy jak poganie. Pamiętajmy, że o ile Kościół jest dziełem Boga, a nie człowieka, to bramy piekielne go nie przemogą. I Pan Bóg czeka z pomocą dla każdego z nas i nie zostawi nas samych. Dla, dla moralnego odrodzenia naszego narodu, ale też i Europy i świata, Pan Bóg potrzebuje naszej głębokiej wiary, naszej miłości, naszej dobroci i naszej wierności chrześcijańskim korzeniom. Nie wstydźmy się Chrystusa. Nie wahajmy się czynić dobra. Nie bójmy się powiedzieć stanowczo nie temu złu, które kosi, kusi nas ze wszystkich stron. Poczujmy się naprawdę ludźmi wolnymi, którzy potrafią powiedzieć nie temu, co niszczy naszą duszę. Tylko niewolnik zawsze mówi tak.
Obudźmy siebie i innych z letargu ogarniającej nas religijnej obojętności, pogańskiego widzenia świata i zacznijmy żyć tak, aby całe nasze życie stało się znakiem sprzeciwu wobec panoszącego się zła, moralnego upadku i nienawiści do Boga i Jego Kościoła. Pamiętajmy, Pan Bóg potrzebuje naszych umysłów i naszych serc. Potrzebuje naszych talentów i naszej zdolności. Potrzebuje nas, by przemieniać świat, w którym żyjemy. I niech święty Archanioł Michał ma nas w swojej opiece. Amen.